Deltafonu odmawiam z powodów religijnych.
E, mam na imię Artur od urodzenia. E, mój znak to S P trzy V S S, ale nie od urodzenia. No i bardzo się cieszę, że tu jestem i mnie wszyscy oglądają.
I co tu robisz?
Mam taką ładną koszulkę.
Co tu robisz?
E, teraz obecnie będę próbował zrobić łączność na krótkich falach. Będę tutaj antenę podłączał i będę wykonywał pomiary. Nie wiem, co z tego wyjdzie, bo to jest antena, którą pierwszy raz w życiu zrobiłem, więc nie wróżę sukcesów, aczkolwiek może będzie coś dobrego z tego.
Powiedziałbym tak, gdyby nie to, że już nie bardzo wiadomo, gdzie postawić samochód, to bym zapraszał wszystkich na tamę. No.
No.
Marcin S Q dwa F R G.
Co tu robisz?
Pogłębiam wiedzę z zakresu łączności amatorskich.
Aha, a tutaj pogłębiasz ją przy pomocy tej puszki.
Tak. To jest stymulator.
Przemek, S P siedem Violetta Cezary. Jesteśmy w Bornym Sulinowie na spotkaniu krótkofalarskim Tama dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Skąd dowiedziałeś się o tym miejscu?
Jest zawsze ten zlot reklamowany w internecie, także natknąłem się, nie pamiętam już na której stronie, ale jest, jest reklama, także jest on wpisany już w kalendarzu rocznych imprez u mnie.
S P trzy Roman Adam Ksawer, Piotr z Poznania.
Co tu robisz?
No, przyjechałem odwiedzić koleg-, kolegów, koleżanków, znajomych. No, a jestem od pierwszej tamy. Raz tylko nie byłem.
Ty to właśnie jesteś stary weteran. Ile razy tu jestem, tyle razy cię tu spotykam. Zresztą na wszystkich innych imprezach yy, również.
No i zawsze... Tak jest. W zeszłym roku byłem dwadzieścia dziewięć spotkań, dwa lata dziewiętnaście spotkań.
Czesio, S P trzy Ewa Olga Ludwik,
Gdzie jesteśmy, Czesio?
Tama dwadzieścia dwadzieścia trzy, Borne Sulinowo.
Zapomniałem, S P osiem N C G chyba.
A imię?
Tomasz.
Tomasz. Tomasz, gdzie jesteśmy?
Na tamie jesteśmy.
Na jakiej tamie?
Na tamie, co podnosi poziom.
A w jakim miejscu? Gdzie?
Borne Sulinowo prawdopodobnie albo obok.
Albo obok. Powiedz mi, który raz tu jesteś?
O, zapomniałem, ale od drugiej jestem. Od trzeciej może.
Od drugiej jesteś. I co roku taka fajna atmosfera, taka sama.
Coraz lepsza każdym, za każdym razem.
No bo ponieważ tama podnosi poziom.
No i to jak?
Co byś chciał przekazać kolegom krótkofalowcom, których tu nie ma?
Nie przyjeżdżajcie, bo jest tłoczno.
Bo tu jest fajna atmosfera, bardzo sympatyczni ludzie, można się dowiedzieć ciekawych rzeczy i podzielić się swoją wiedzą.
Przecież można pobyć trochę w dziczy, prawda?
Ach, oczywiście generalnie. Tutaj jest las, tutaj jest rzeka, jest atmosfera, która jest yy, nie do zastąpienia gdziekolwiek indziej.
Maciek, S Q jeden G P I.
Maćku, co tu robisz?
No właśnie nie wiem sam, ale już tyle lat przyjeżdżam, że tak z przyzwyczajenia.
Okej.
Wenancjusz to moje imię, znak S P dwa Wanda Natalia.
E, właśnie dowiedzieliśmy się, że jesteś jednym ze starszych uczestników Tamy. Powiedz mi, e, dlaczego tu przyjeżdżasz?
No bo czuję się młodziej.
A dla kogo ten wywiad?
Tutaj przyjeżdżamy od ponad dwudziestu lat. No, co mam powiedzieć, najlepsze miejsce w tej okolicy.
Ja chciałem zapytać o komfort, z jakim tutaj wypoczywacie, bo mm, tak dość niestandardowo e, jesteście wyposażeni, jeśli chodzi o biwakowanie.
Zawsze co roku przywozimy nasz zestaw wypoczynkowy. Lubimy siadać na miękkim, fotele, że tak powiem, takie turystyczne nie zawsze nam pasują, więc wolimy usiąść na porządnej, o, miękkiej kanapie. O, prawdziwa skóra, rozsiąść się jak panisko i poczuć się tak samo jak w domu po prostu.
I o to chodzi, i o to chodzi. Brak internetu, brak Messengera, brak Facebooka. W końcu rzućmy te telefony gdzieś w kąt, bo to nie jest całe nasze życie. Życie wirtualne nie polega, to nie jest życie prawdziwe. To, to, no, to, to, to nie polega na tym, żeby być na Facebooku. Trzeba być tutaj z kolegami.
Przyjeżdżasz tutaj, bo?
Bo są wspaniali ludzie i wspaniałe miejsce. Można się wiele nauczyć.
Tak.
Tama podnosi poziom.
Co cię przyciąga na tamę?
Wszystko. Okoliczności przyrody, właści- właściciel, przesympatyczny. Koledzy też, niektórzy.
A niektórzy?
Niektórzy próbują mnie zniechęcić, ale ja się nie daję.
Witamy z Tamy dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mamy tutaj nowoczesny dwudziesty pierwszy wiek, sposób rozpalania i rozniecania ognia na grillu za pomocą drona Mavic trzy zero. Nie wiem, jak on się tam nazywa. Wszystko jedno. Jestem pijany, więc mi wszystko jedno, jak on się nazywa. Ale fakt faktem, że robi swoją robotę. Pozwolę sobie e, okrążyć tutaj corpus delicti. Tomek S P dziewięć U O B jest operatorem tegoż drona. Tu jest nasz grill, który oczekujemy, że się rozpali, albowiem już tak wieczór nam nastał i przydałoby się jakąś kiełbasę u-, upalić. O, prze-, przepraszam. Przydałoby się jakąś kiełbasę upalić. A, ale sam grill sam w sobie, proszę uprzejmie, zrobimy tutaj najazd. O, tutaj widać ten. O,
Nawet nie jest mocno uwędzony.
dron wytrzymał, grill się pali. I o to chodzi, i o to chodzi. Pozdrawiam.
Dobrze, nagrywamy.
Dmuchnij do dziury. Nie tak, niżej, niżej, niżej.
Żałujcie, że, że was tu nie ma.
Chyba od urodzenia to mam.
Tak?
No, od pierwszej, od pierwszej tamy i jeżeli dobrze idzie, to wszystkie mam zaliczone.
Świeci czy dymi?
Jest, rum, rum. Halo, halo, Tokio?
Atmosfera, koledzy, koleżanki, koledzy. No.
C Q, C Q.
To jest taki nos, diabli wie.
Człowieku, nie wyrabiam.
Jak?
Nie zdejmuj tego, nie zdejmuj tego.
A, Kuba S Q dwa W B.
Co tu robisz?
Siedzę sobie.
A coś szerzej?
E, I słucham, co ludzie mówią.
Aha, a co ludzie mówią?
A różne ciekawe rzeczy. O tym, jak się tranzystory palą, jak przerabiają radia na gigahercowe.
Okej.
I jak można dojechać Teslą na, na tamę.
A my nie mamy żadnej przetworniczki, nie?
A po co przetwornica? Czemu nie działa?
No, żeby dwieście dwadzieścia voltów zrobić.
Mamy ewentualnie przedłużać.
A ile to ma? Ile to ma to? M K P?
O proszę, jak ładnie.
Ile ta bateria ma prądu?
Ona już jest stara.
Ona jest stara, ale ona ma sto amperogodzin.
No dobra, ale daje tam dwanaście voltów, trzynaście, czternaście, trzy, dziesięć.
dwanaście.
Po naładowaniu tyle miało.
Dobra, jak pięknie, czyściutko tej.
Czekaj, wyłączę tylko tutaj. I to jest ten sprzęt.
Tak.
Hermes Light.
Tak, dokładnie. I cisza tej normalnie, tej widma normalnie nie ma tej.
No, jesteśmy w dobrym miejscu, bo jesteśmy w lesie. A nawet, a nawet w jego środku.
Zobacz, S po, poniżej jednego S-a jest Tło.
tło.
Dobra, lecę dalej. No, trzymaj się. No hej, hej.
Rysiu! Przemek prosi o transport.
To są takie dwa terminy jak Tama i Burzenin, że po prostu trzeba, wiesz, wziąć L cztery i, i nie ma dyskusji, nie?
Siema.
No, nie bycie na Burzeninie to jest jak, że tak powiem...
Ja taki nieuczesany jestem.
O, ko- brawo Asia, brawo! Jest. O! Pięknie, Asiu, brawo!
To mówisz, że niby ile ważysz?
Karabinczyk był źle zapięty, ja tam się zesrałam prawie.
W tym worku tam jest router. Jest router z powerbankiem powieszony wysoko na drzewie, żeby w ogóle łapał internet trzy G.
Trans za transportera.
Usługi transportowe na drugi brzeg w celu zjechania tyrolką na ten brzeg.
E, grzać się mi tu, bo zaraz będzie.
On liczy po prostu na Oscara, tak jak Statham za tego, za transportera, wiesz.
Powiedz jeszcze raz.
Mówię, że on liczy teraz na Oscara, jak Statham za transportera.
Aha, okej.
Myślę, myślę, że się nie przeliczy.
No myślę, że...
Bardziej myślałem, że taki Charon z ciebie, wiesz.
Ola, Ola. Teraz już ciepła, bo ta adrenalina buzuje. To kto się ubiera?
Mama, ty pływać nie umiesz.
Młody. Chyba. Nie wiem, co na to Przemek.
<laughs> Nie przypominaj jej.
Hear your heartbeat racing, the taste of your sweat, a pheromone equation, desires of the flesh. Please don't keep me waiting. I'm losing my grip. Denial is overrated. Given to this. Just think of you, me, us, we, all hot, heavy. You, me, us, we, pure lust, instinct. You, me, us, we, all hot, heavy. We got that chemistry.
A mixture of you and me. I'm on a high dose of emotion, our chemical love potion. Whoa. Got that chemistry. Uh, whoa. Chemistry. Uh, uh, oh. Never catch me changing your timeless effect. Together we're unshaken in our element. With you I'm not afraid to, to experiment. A risk I'll gladly take over again. Just think of you, me, us, we all hot, heavy. You, me, us, we pure lust instinct. You, me, us, we all hot, heavy. We got that chemistry, a mixture of you and me. I'm on a high dose of emotion, our chemical love potion. Whoa. Got that chemistry. Uh, whoa. Chemistry. Uh, uh, oh.